Cześć! Dziś porozmawiamy o tym, co dzieje się w naszym organizmie po wypiciu drinka. Alkohol to temat, który wzbudza wiele emocji, ale my spojrzymy na niego z naukowej perspektywy. Zacznijmy od momentu, gdy bierzemy pierwszy łyk. Alkohol bardzo szybko wchłania się do krwiobiegu przez śluzówkę jamy ustnej i przełyku. Już po kilku minutach dociera do żołądka, gdzie rozpoczyna się jego intensywne wchłanianie. Co ciekawe, alkohol nie wymaga trawienia, od razu przenika przez ścianki żołądka do krwi. Stąd tak szybko odczuwamy jego działanie. Po około trzydziestu do sześćdziesięciu minutach stężenie alkoholu we krwi osiąga najwyższy poziom. Gdy alkohol dostanie się do krwiobiegu, zaczyna krążyć po całym organizmie. Dociera do mózgu, gdzie wpływa na układ nerwowy. To dlatego po wypiciu czujemy się rozluźnieni i mamy lepszy nastrój. Niestety, alkohol zaburza też koordynację ruchową i spowalnia reakcję. Wątroba to nasz główny organ odpowiedzialny za metabolizowanie alkoholu. Pracuje ona na pełnych obrotach, by oczyścić organizm. Średnio przetwarza około dziesięć gramów czystego alkoholu na godzinę. To mniej więcej tyle, ile zawiera jedno małe piwo. Alkohol ma też wpływ na nasz układ pokarmowy. Zwiększa wydzielanie kwasu żołądkowego, co może prowadzić do zgagi i podrażnienia śluzówki. Dodatkowo spowalnia trawienie i wchłanianie składników odżywczych. Nie zapominajmy o nerkach. Alkohol działa moczopędnie, co oznacza, że częściej musimy odwiedzać toaletę. To z kolei może prowadzić do odwodnienia organizmu, stąd uczucie pragnienia po imprezie. Warto też wspomnieć o wpływie na sen. Choć alkohol może ułatwić zasypianie, to pogarsza jakość snu. Zaburza fazy R E M, przez co rano czujemy się niewyspani i rozbici. Na koniec kilka słów o kacu. To efekt uboczny picia alkoholu, spowodowany głównie odwodnieniem i nagromadzeniem toksycznych produktów rozpadu alkoholu. Ból głowy, mdłości i ogólne złe samopoczucie to typowe objawy. Pamiętajmy, że każdy organizm reaguje na alkohol nieco inaczej. Wpływ mają takie czynniki jak waga, płeć, wiek czy ogólny stan zdrowia. Dlatego tak ważne jest, by pić z umiarem i znać swoje granice. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ta krótka lekcja pomogła Wam lepiej zrozumieć, co dzieje się w Waszym ciele po wypiciu drinka. Pamiętajcie, wiedza to potęga, zwłaszcza gdy chodzi o nasze zdrowie. Daj łapkę i suba, żeby nie przegapić nowych porcji wiedzy o ciele. Do zobaczenia.